Pogoda już dawno poinformowała nas o zbliżającym się sezonie ogórkowym. Kwitnie roślinność w parku, kwitnąco wyglądają ludzie, zakwitła również rzeka. Na Kaczawie od jakiegoś czasu możemy zaobserwować wyrastające jakby z wody kwiaty. Anomalia? Czary? Kosmici? Najpierw szukaliśmy odpowiedzi u Legniczan. Na rzece pojawiły się dziwne kwiaty. Wie pan, co to jest?
Nie, nie mam pojęcia.
Nie wiem, wodorosty czy coś?
Nie mam pojęcia.
Rozwiązanie zagadki nie było łatwe, ale z odsieczą przybył nam ekspert, dzięki któremu już wiemy, że za usłaną kwiatami rzekę odpowiedzialny jest jednak człowiek.
Były dość znaczne, intensywne opady. Nawozy z pól zostają wymywane, woda rzeki je niesie. W związku z tym w tym momencie, w okresie początku czerwca, bardzo jest użyźniona woda.
Zjawisko nosi nawet swoją profesjonalną nazwę.
I takie zjawisko w biologii nazywamy eutrofizacją, czyli nadmiernym użyźnieniem, i ono sprzyja zakwitom roślin.
Silne słońce o tej porze roku, tworząc dogodne warunki do fotosyntezy, jest współodpowiedzialne za rozwój roślinności na rzece. Czy Legniczanom owe dywany rzeczne przypadły do gustu?
Ładne.
Wygląda może i nieźle, ale trzeba, przydałoby się to chyba usunąć. W zimę, jeśli będzie lód, skuje to lodem, to wszystko to może przeszkadzać.
Ja jestem zadowolony, że rzeka troszeczkę się zmienia. Jest takie powiedzenie wspaniałe, że dwa razy nie można wejść do tej samej rzeki. To jest przykład.
Dla nas ważne jest również to, że wykwity, czyniąc krajobraz miasta ciekawszym, w żaden sposób nie zagrażają zdrowiu ludzi.